Kto ma rację? Kto ma rację? Kto ma rację?
A w studiu już gotowi i uśmiechnięci Jerzy Materna, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Oraz przewodniczący lubuskich struktur Sojuszu Lewicy Demokratycznej, pan Bogusław Wontor. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Obydwaj panowie kandydujecie do Sejmu. Tutaj Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości, tutaj Komitet Wyborczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej. To może rozpocznijmy od takiej prognozy pana Marcina Palade, podziału mandatów sejmowych na podstawie prognozy z 15 września. To jest suma i analiza różnych sondaży, 258 mandatów, no i większość parlamentarna Prawa i Sprawiedliwości, 144 Koalicji Obywatelskiej. Ubyło 3 i Lewica 47 mandatów, więc no prawie 12% poparcia. Komentarz do tych prognoz, Jerzy Materna?
Powiedzmy to szczerze, to są tylko prognozy. Tak naprawdę to wszystko się odbędzie 13 października. Będzie.
Marcin Palade jest bardzo skuteczny w tych prognozach, prawda?
Tak, wiem, że opinia jego jest dosyć wiarygodna. I no mówię, cieszy mnie to, co jest, bo to, co robimy, to jest odzwierciedleniem tego. To nie ma nic za darmo. Ciężka praca wśród nas jest i naszego lidera, jakim jest prezes Jarosław Kaczyński. Wiele można powiedzieć z niego przez wiele lat, mówiono dziesiątki lat, można powiedzieć o polityce jest od lat 80. i poniewierano, a dzisiaj już jest w sondażach nawet tych wszystkich pokazuje jako ranking zaufania jest bardzo, bardzo jest wysoko w stosunku do tego, co było.
No, ranking zaufania na trzecim miejscu, tak?
To pokazuje wiarygodność przede wszystkim i zaufanie. My słuchamy ludzi, służymy Polsce i chcemy naprawdę w krótkim czasie, już to robimy, państwo dobrobytu i to jest...
Przewodniczący Bogusław Wontor. I te sondaże, czy prognozy?
Znaczy no, prognozy pokazują, że Lewica ma kilkanaście procent. Te 12 to akurat jest taki dosyć w ostatnim okresie czasu mniejszy współczynnik, no bo nawet pod 15% podchodziły te ostatnie sondaże, 14, 15, ale to już bardzo dawno, to z półtora albo z 2 miesiące temu.
Ale było i 9. I stąd średnia.
Więc to jest jakby pozytywna rzecz. Ja się zgadzam tutaj z panem posłem, że to są sondaże. Dzisiaj jeszcze przed nami miesiąc czasu intensywnej pracy, pokazywania swoich programów, tego co chcemy zrobić i mam nadzieję, że lewicy słupki jeszcze wzrosną, bo ten program, który mamy, jest to program dla ludzi, bardzo dobry, który w realizacji skutecznie poprawi nasze warunki bycia.
Ale najwyżej notowany...
A odnośnie tego, co pan też powiedział, trafiania na podstawie tych sondaży, no wiadomo, że sondaże są jakie są. No, jeżeli ja tam czytałem, jest dla Prawa i Sprawiedliwości w naszym okręgu 5 albo 6, dla
Koalicji Obywatelskiej też 5 albo 6.
Tak samo, a dla nas 1 i 2, no to przedszkolak akurat tak potrafiłby wywróżyć, nie?
No ale to też jest wynik z sondaży i preferencji.
Bo to no tak, ale zgodzi się pan ze mną, że innej teoretycznie możliwości nie ma, nie?
Dla pana jest to jasne, dla niektórych naszych słuchaczy być może nie.
Więc poczekajmy na końcowy wynik. Ja się tutaj zgadzam, że wyborcy 13 zadecydują, jaki ten wynik będzie.
Mhm.
Ja mam nadzieję, że będzie on dla nas bardzo dobry.
W jakich obszarach Prawo i Sprawiedliwość różni się od Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Sojusz Lewicy Demokratycznej od Prawa i Sprawiedliwości? Zadaję to pytanie trochę na przekór, bo oczywiście ktoś powie, no halo, jest cała historia, która różni oba ugrupowania podejście do kwestii światopoglądowych, ale w warstwie społecznej przecież można powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość ten społeczny, socjalny program realizuje. Sojusz Lewicy Demokratycznej ma go w swoim programie, więc gdzie jest różnica między ugrupowaniami? Jerzy Materna.
No przede wszystkim zasadniczo to, co pan powiedział w sprawach ideologii. Prawa dzisiaj widzimy, jak atak jest na rodzinę w wszelaki różny sposób. My chcemy to bronić, bo według konstytucji nawet, bo tak się właśnie opozycja często posłania na tą konstytucję i pisze w nich nawet na swoich piersiach i nosi, że konstytucja. A ja przypomnę 18 artykuł, to jest rodzina. Chroni mężczyzna, kobieta i dzieci z tego małżeństwa. Więc nie może być wszelaki inny, bo ja to nazywam i będę to stanowczo mówił, że jeżeli wszystkie takie inne dziwactwa, to są takie na dany czas, to nie jest ideologia nawet, to jest po prostu coś, dyrektywa, coś na dany moment i uważam, że to jest choroba. Wszystko inne rzeczy to jest choroba, którą uważam, że trzeba tolerować, ale nie afirmować. To jest zasadnicza rzecz. My musimy po prostu starać się pomóc tym ludziom, którzy mają trochę jakieś inne
Rodzaj
chwilowe rodzaj tego. I to jest po prostu, trzeba z tym pomóc tym ludziom, rozmawiać z nimi i wspierać w sensie, ale nie afirmować. Tego po prostu nie ma. My mówimy nie, koniec, drastycznie bronimy naszą rodzinę. Przykład chociażby nawet od dołu widać społeczeństwo w weekend ostatni Polska pod krzyżem, bardzo ważne. To, co Jan Paweł II mówił, będę to powtarzał i tego się nie boję. I trzeba po prostu stanąć w obronie naszej ojczyzny.
I przewodniczący Bogusław Wontor.
Zacznę od tego, co mówił pan poseł Materna, bo on pokazał właśnie, w jaki sposób Prawo i Sprawiedliwość spogląda na społeczeństwo. Są lepsi i gorsi. Dla mnie każdy człowiek, który żyje, powinien mieć normalność do swojego funkcjonowania. I my powinniśmy zapewnić takie prawo, żeby on mógł normalnie egzystować. Dla Prawa i Sprawiedliwości niekoniecznie, bo jeżeli to jest inny człowiek, inaczej się różni, no to praktycznie biorąc eliminujmy go albo leczmy, tak jak pan poseł powiedział. Myśmy już to przerabiali w 30. latach w Europie i w 20., więc nie chciałbym, żebyśmy do tego wrócili.
Ale tylko w kwestiach światopoglądowych różnicie się?
Ale pan nie przerywał panu.
Nie, chcę tylko zapytać, bo moje pytanie było to, czy właśnie co was różni?
Ja zaraz. Ja powiem tak. Tak, ja chcę powiedzieć, tutaj w kwestii praworządności, podejścia do obywatela, bo my chcielibyśmy traktować wszystkich równo, dla wszystkich Polska powinna być otwarta. Kwestia praworządności tutaj nas różni. To znowuż by podejście Prawa i Sprawiedliwości do prawa, do konstytucji, o czym tu powiedział pan poseł Materna, to jest praktycznie biorąc 180 stopni przeciwieństwo do nas. I są akcenty, tak jak pan wspomniał, te społeczne czy gospodarcze, gdzie w idei zgadzamy się z Prawem i Sprawiedliwością. Mogę zapewnić, że to wszystko dobrego, co dla właśnie ludzi, dla mieszkańców prowadziło Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli my będziemy współrządzili, to będziemy tego wszystkiego bronili. Możemy zweryfikować pewne rzeczy, bo tutaj ja uważam, że wieloma rzeczami Prawo i Sprawiedliwość poszło populistycznie, nie do końca właściwie. Wiele rzeczy nie rozwiązało, bo to jest hasła, rzucanie, załóżmy, takich propagandy, bo na przykład wprowadzono część leków za darmo dla emerytów, a ilu odchodzi od okienek bez wykupienia leków.
Poseł Jerzy Materna ad vocem do tej wypowiedzi.
Nie rozwiązano służby zdrowia, kolejki są dłuższe niż były do tej pory do specjalistów.
Panie przewodniczący, pozwólmy odpowiedzieć panu posłowi.
Ja tylko w jednej sprawie. Ja tu nie powiedziałem w tej pierwszej wypowiedzi, proszę jeszcze raz odsłuchać, jak państwo nie wierzy. Ja nie powiedziałem o lepszych i gorszych ludziach. Nigdy tego nie powiedziałem, tylko mówię, trzeba ich otoczyć troską i rozmawiać, by wyleczyć, bo uważam, że to jest choroba. I nic więcej. Nie dzielę, jak pan potrafi po prostu znów zmanipulować, że na lepszych i gorszych nie ma. Dla mnie każdy obywatel jest wobec równy i to my to co to znaczy leczyć?
No nie no, trzeba leczyć tych, co inaczej myślą niż pan.
No jak ktoś jest chory, no to podlega po leczeniu i chcemy w troską.
Czyli inny człowiek niż pan, według pana mniemania jest chory.
Chociażby te wszystkie marsze, które odbywają się, mają taką ochronę dzisiaj, ale my tego nie będziemy afirmować.
To muszę panów zapytać o jedną rzecz, o decyzję organizatorów Winobrania 2019, kto wie, być może samego prezydenta Janusza Kubickiego, o to, że zezwolono w czasie korowodu, by Instytut Równości niósł wielką tęczową flagę. W związku z tym pojawia się podejrzenie, że te środowiska lesbijek, gejów, biseksualistów i transseksualistów wykorzystały Dni Zielonej Góry do promocji swojej ideologii. Miasto wyraziło zgodę na to. Czy to dobrze się stało, Bogusław Wontor?
Panie redaktorze, no my żyjemy w kraju wolnym i to są kwestie decyzji włodarzy. Ja nie znam podłoża, bo nie jestem doradcą pana prezydenta, ani ze mną tego nie konsultował, więc mi jest trudno powiedzieć, ale każdy powinien mieć prawo do wyrażania swoich jakby i manifestowania swoich poglądów, no bo żyjemy w państwie demokratycznym. Ja chcę przypomnieć, że jeżeli w ten sposób idziemy, to w drugą stronę można by było powiedzieć, że jakby robimy państwo wyznaniowe, bo na przykład winobranie zaczynało się mszą i niesieniem pomnika świętego Urbana.
Święty Urban jest patronem Zielonej Góry.
Tak, ale ja nie mam, ale ja nie, ale czy pan widzi, żebym ja to negował, tylko mówię, że jakbyśmy spojrzeli z drugiej strony, więc można.
Mhm. Ale pytanie, czy jest tu symetria? Czy tu jest symetria?
Ale to nie ma żadnego uzasadnienia, bo pan stawiał tezę taką, że to o bodaj Boże.
Nie, bo to jest rzecz nie, nie, bo dla pana posła Materny to jest normalne, że na przykład byłyby akcenty budowania państwa wyznaniowego, a to jest wszystko okej, ale jeżeli mówimy o sprawach równości, o sprawach praworządności, no to już nie do końca jest okej. I tu się różnimy.
Przecież mówię o równości.
Jerzy Materna.
Przecież, tak jak tu pan wspomniał, ja ubolewam, że takie, na tak ważnej i fajnej imprezie, jakim jest winobranie, święto naprawdę plonów, można powiedzieć, w okresie dożynek nawet to się dzieje, bo też winiarstwo można nazwać też i gałęzią małej takiej rolnictwa, więc to jak najbardziej to powinniśmy świętować, jeżeli takie coś było. Nie byłem na tym, bo miałem inne...
No doszło do tej sytuacji.
Ale doszło, no to jest, ubolewam, bo to nie ma nic wspólnego. Porównywanie mszy świętej, mszy, gdzie jest podstawą właśnie, rolnicy dziękują za plony i idą tutaj, jeśli chodzi o winiarstwo, to jak najbardziej to ma uzasadnienie, ale to jest w ogóle całkiem coś innego.
Ale korowód jest zabawą, panie pośle.
I tutaj mieszanie, to jest właśnie cały czas takie mieszanie, wplątanie i mówienie potem, że Prawo i Sprawiedliwość coś po prostu próbuje no, niekonstytucyjnie. Nie, oni niech sami spojrzą w lustro, zobaczą, co afirmują. Tego na afirmacji nie ma zgody.
Musimy kończyć.
To mówię, będziemy szanować, będziemy pomagać tym ludziom, ale nie będziemy tego...
Ale to są tylko słowa, bo z jednej strony pan mówi, że będziemy, a z drugiej strony pan
Robimy to.
Panowie, przed nami
mówi lećmy.
Robimy stanowczo, to mówimy, nie boimy się po prostu
Lećmy.
krótka przerwa.
powiedzieć.
Za chwilę wiadomości dla słuchaczy Radia Zachód, którzy poruszają się samochodem, a potem druga część naszej audycji.
Jeszcze więcej publicystyki znajdziesz na www.zachod24.pl. Zachod24.pl. Nowy portal opinii Radia Zachód.
Jerzy Materna, poseł Prawa i Sprawiedliwości, Bogusław Wontor, przewodniczący Lubuskich Struktur Sojuszu Lewicy Demokratycznej, obydwaj panowie kandydaci w wyborach do Sejmu. Dzień dobry po przerwie.
Dzień dobry panu, panie redaktorze, panu, panie pośle i państwu.
Też witam serdecznie.
Pierwsza część naszego programu żywiołowa. No, w tej drugiej części chyba się panowie nie pokłócicie, ale zacznę od takiego prostego pytania. Ile powinna wynosić najniższa krajowa? Bogusław Wontor.
No pan, panie redaktorze, wie, że ja już 4 lata temu w kampanii wyborczej mówiłem, że my musimy dążyć do, starać się wyrównywać płace, chociażby te minimalne, w układzie całej Europy. Czyli dążyć do tego, jak jest w zachodniej Europie. Jeżeli chcemy, żeby ludzie nie emigrowali zarobkowo, żeby w Polsce właściwie rozwijał się rynek, żeby budowała się warstwa średnia społeczeństwa, no to musimy do tego dążyć. Ja wtedy rzuciłem już hasło, że dążmy do 1000 euro.
Co oznacza, że popieracie państwo zapowiedź Jarosława Kaczyńskiego o podniesieniu tej płacy minimalnej.
Ja, Bogusław Wontor, popieram te dążenia. Ja myślę, że całość koalicji jest za tym, żeby to się zwiększało. Nie ma tam chyba zapisu w naszym programie o 1000 euro, ale ja jako Bogusław Wontor tak uważam.
Ale słyszy pan uwagi ekonomistów związanych, no powiedzmy sobie, z liberalną taką stroną sceny politycznej, którzy przestrzegają, którzy mówią, że to nas pogrąży gospodarczo, że to się po prostu nie da, a na to pieniędzy nie ma i nie będzie.
Znaczy ja nie powiem, że nie ma w tym dużo racji, tylko że tutaj, tak jak zawsze, medal ma dwie strony. Z jednej strony jest dużo kapitału, który ma zamrożone środki finansowe. Ja muszę powiedzieć, że jak w kampanii wyborczej z panem profesorem Liberadzkim żeśmy byli w Żaganiu i najpierw rozmawialiśmy ze zwykłymi ludźmi, pytaliśmy się, ile oni zarabiają, to zarabiali około 2000 zł. Później mieliśmy spotkanie z biznesmenami, pytaliśmy się, ile oni im płacą. Powiedzieli, że około 2000 zł. Pytaliśmy się, a co, nie stać was, żeby płacić więcej? Stać. No to dlaczego płacicie 2000?
Bo nie musimy.
No bo jest taki rynek.
Mhm.
Jest gro firm, które byłoby stać, żeby płacić więcej, mają na to środki, ale z uwagi na to, że jest taka koniunktura i taki rynek, to płacą tylko te 2000 zł. I to jest ta jedna strona medalu. Druga strona medalu jest taka, że faktycznie dla części firm będzie to, może to je zabić. Więc tutaj państwo musi stworzyć takie instrumenty wsparcia, żeby na przykład nie okazało się, że przez na przykład wzrost obciążeń związanych z
Z ZUS-em na przykład. Mhm.
płacami, tak, będzie firma padała. Szczególnie to dotyczy tych mniejszych firm. I tutaj jest rola państwa do odegrania, żeby mądrze się w tej kwestii zachować.
Poseł Jerzy Materna, Prawo i Sprawiedliwość. No wygląda na to, że macie państwo sojusznika w tej
No, dziękuję, ale tak naprawdę oni cały czas mówią i atakują nas za to, że chcemy podnieść tą płacę minimalną.
kwocie i w tych dążeniach.
Kto oni? Kto oni?
No, cała lewica.
Nie, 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 no. Tu pan przesadza.
Mówimy o całej lewicy.
Przesadza pan, nie, nie.
No okej.
Może Platforma, ale to niech pan nie łączy całej opozycji do jednego worka, no.
Wszystko już jest dzisiaj. Platforma i państwo lewica to jest jeden worek.
No nie jest, nie, nie, panie...
To jest jeden worek, który w maju szedł razem.
Nie.
Dobrze.
Przypomnijmy i to są fakty.
Panie pośle, to ja wiem, że dla pana to, co mówiliśmy w pierwszej
Nie rozstrzygniemy tego teraz.
Pan Czarzasty chciał dalej iść z tym jedno, z Platformą Obywatelską.
części, jest Prawo i Sprawiedliwość i reszta, nie? No.
No, i był rozczarowany, jeżeli nie udało, Schetyna odszedł. W każdym razie my chcemy naprawdę zbudować państwo dobrobytu. Między innymi tym elementem jest ważna płaca minimalna. I skoro my dajemy narzędzia i chcemy i słuchamy przedsiębiorców i dajemy, obniżamy pity, city przecież i inne udogodnienia, wprowadzamy konstytucję. Ona może jeszcze nie jest doskonała, ale wprowadzamy. Z drugiej strony chcemy tak zwanego solidaryzmu, bo wiemy o tym,
A czy obniżanie PIT-u to jest solidaryzm?
ja mówię, niech pan słucha, albo Pan może się nie zgodzić. W każdym razie z jednej strony zapewniamy jako państwo, zapewniamy narzędzia dla przedsiębiorców, robimy rynek, duży wzrost PKB, tak zwana konsumpcja wewnętrzna, która stwarza dla przedsiębiorców możliwości dodatkowych zarobków.
Mhm.
Z drugiej strony oczekujemy od nich to, co pan Wontor mówił. Prawie w zasobach, z tego co wiem, przedsiębiorców jest prawie około 300 miliardów złotych. I chodzi o pewien po prostu podzielenie się z społeczeństwem, w sensie tym, żeby zarobki były. Nie to, że narzekanie, że brakuje siły roboczej, a z drugiej strony po prostu ta niska płaca. I tu o to chodzi. Ten solidaryzm, jak państwo pokazuje ten solidaryzm i dzieli się, tak chcielibyśmy, żeby się umieć też dzielić tymi zarobkami.
A dlaczego...
Bo ja wspomnę, bo tu już mówiłem w tej stacji, że z badań i tu nawet tak eksperci francuscy, którym byłem na jednej z konferencji, mówili o tym, że Polska ma jedną z najniższych kosztów pracy, kosztów pracy, sięgający poniżej 50%, gdzie to powinno być ponad 50%.
Mhm. Mhm.
Płaca powinna stanowić w danym wytworzeniu, w danej firmie.
A Bogusław Wontor przed chwilą powiedział, że nie uważa pan, żeby solidaryzm to było obniżenie PIT-u. Tak? Bo się pytał, czy to jest solidaryzm, obniżenie PIT-u?
Tak, no
Dajemy społeczeństwu.
do tej pory nie.
To nie jest solidaryzm?
Do tej pory, panie redaktorze, jedynym rządem to był rząd SLD, który stworzył udogodnienia dla przedsiębiorców. Myśmy wtedy obniżyli CIT, obniżyliśmy akcyzę, obniżyliśmy VAT, gdzie później zostało to wszystko z powrotem podniesione i doprowadzone do norm.
No to obniżka CIT-u. Mhm.
A my znowu obniżamy.
Ja uważam, że solidarność, oczywiście CIT trzeba rozsądnie obniżać, żeby nie
Do 9%.
obciążać pracodawców. Moim zdaniem akcyzy są bardzo wysokie. To buduje szarą strefę i ta szara strefa, wbrew temu, co propagandowo mówi Prawo i Sprawiedliwość, ona rośnie, nawet chociażby na paliwie, bo jeżeli wzrasta sprzedaż paliwa gdzieś około 25% w ostatnim okresie czasu, a przychody są w granicach 11%, no to ja się pytam, gdzie jest ta reszta. Więc to jest znowu slogan, który jest rzucany przez Prawo i Sprawiedliwość. Zresztą tutaj parę takich sloganów pan poseł Materna wrzucił. Tak samo jak z tym wzrostem gospodarczym. To jest prawda, że jest wzrost gospodarczy, ale pytanie jest, czy tym wzrostem gospodarczym my gonimy gospodarki europejskie, bo przecież jeżeli my mamy 6% wzrostu gospodarczego, a Niemcy mają 2 czy 3 i załóżmy dla porównania, żeby widzowie to zrozumieli, przy 100 zł 6% to na koniec roku mamy 106, przy 10 tysiącach złotych 3% to mamy 10 300. To co jest większe, 100 do 10 tysięcy czy 106 do 10 300 i nam odjeżdżają gospodarki. My tak naprawdę stajemy się państwem coraz bardziej biedniejszym w stosunku do zachodu Europy. I Prawo i Sprawiedliwość w tym kierunku nic nie robi poza właśnie robieniem tej propagandy.
Panie pośle, Jerzy Materna.
A PIT, to co pan powiedział, ja uważam, że progów powinno być więcej.
Mhm.
W Niemczech progów jest 6, najwyższe podatki są 60% i to jest to dzielenie się ze społeczeństwem, że więcej zarabiam, więcej dokładam do wspólnego garnuszka, między innymi po to, żeby było na zdrowie, o którym mówiliśmy.
Głos dla przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości. Była mowa o akcyzie, była mowa o kwestiach paliwa, a dzisiaj zdaje się przyjeżdża do lubuskiego cysterna wstydu, tak?
No przede wszystkim akcyzę. Właśnie pan... Tak, dokładnie.
Na S3 będzie.
40 milionów z każdej cysterny poszło po prostu gdzieś umknęło, że to jeszcze do firm uczciwych, ale to wszystko były widma, słupy i tak wytransferowano miliardy, miliardy rocznie.
No i
Ale słyszy
I teraz mówię o
tak robi się dalej.
pan, że wzrost jest niewystarczająco duży.
Orlenie, pan mówi o ja się powiem tak, z jednej strony może nie jest paliwo jeszcze najtańsze, ale już mamy nawet poniżej 5 zł, znów wraca.
Ale obniżcie to do tego stopnia, jak myśmy obniżyli i zobaczy pan, że będzie więcej przychodu z akcyzy, bo nie będzie się opłacało kombinować.
I już panu mówię. Proszę zobaczyć, jak koncern... No ja panu nie przeszkadzałem, a pan się wcina co chwilę, to jest nie fair.
Jerzy Materna, bardzo proszę.
Po prostu albo rozmawiamy, dyskutujemy, możemy się różnić, ale po prostu trochę uwagi. Co stworzono, na przykład Orlen. Przykładowo, przez rządów Platformy 8 lat wytworzył tylko 2,5 miliarda dochodów, firma wzrosła. Przez 3,5 roku Orlen 21 miliardów. Wie pan, jak mocno inwestuje firma Orlen w własne komponenty, potężne laboratoria powstają, które chcą przede wszystkim wyeliminować pośredników, czyli z importu tego. Jeżeli mówimy o silnych, to właśnie te firmy są czempionami, które nadają rytm i można powiedzieć, przez to rośnie marża w tej chwili i mogą rosnąć zarobki.
Ale co ma to z akcyzą wspólnego?
Musimy kończyć, panowie.
21 miliardów dostarczyli, powiększyła się firma Orlen. 21 miliardów.
Ale co ma to z akcyzą wspólnego?
Bardzo dużo. Bardzo dużo. Przede wszystkim trafia do budżetu.
Nie, ja proszę, panie pośle, dlaczego nie macie zapisane obniżenie akcyzy?
Realizujemy, czy pan nie widzi, realizujemy 500+, wszystkie wyprawki, emerytury, inne leki.
Wie pan, jakby się żyło...
Z czego to jest? Z czego jest? A jeszcze mówią o tym,
Panie pośle, wie pan, jakby żyło się lepiej, bo pan wie dobrze, że benzyna to jest i prąd, to są elementy, które i w gospodarstwach domowych, i w każdej firmie są dosyć dużym kosztem.
poniżej 5 zł już jest paliwo.
Obniżylibyście akcyzę i w układzie energii, i w układzie paliwa i byłoby, i żyło się lepiej właśnie i rodzinom, i wszystkim. A ja panu, niech pan wróci do rządów, kiedy premierem był Leszek Miller. Obniżyliśmy akcyzę też, żeście wtedy z mównicy jako Prawo i Sprawiedliwość krzyczeli, że budżet się zawali, bo jak można o tyle obniżyć akcyzę, skąd weźmiemy pieniądze. A okazało się, że przychody z akcyzy wzrosły, bo nie opłacało się właśnie wtedy szarej strefie kombinować. Zróbcie to, proszę was.
Cały czas robimy. Jak pan nie widzi, no trudno.
No gdzie jest obniżona
Panowie, kończymy dzisiejszą
Okulary trzeba
akcyza?
rozmowę.
No gdzie jest obniżona akcyza?
założyć.
Nie jest obniżona.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę w programie Kto ma rację? Poseł Jerzy Materna, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję, witam.
Dziękuję, do widzenia.
I Bogusław Wontor, Sojusz Lewicy Demokratycznej.
Dziękuję bardzo. Drugie miejsce na liście.
A pan poseł miejsce trzecie na liście Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję panom za rozmowę.
Od pięciu, piąty raz.
Do usłyszenia.
Jeszcze więcej publicystyki znajdziesz na www.zachod24.pl. Zachod24.pl. Nowy portal opinii Radia Zachód.